Niewidzialne zagrożenie, a także milczące.
Ja, śmiało! O, skakuj! O, tutaj! A! O, o. Wiedziałem, że ci zależy.
Tak mi zależy, ha?
Przygotuj się, bo za chwilę porazi cię moc mojego wspaniałego wynalazku!
No strzelaj!
Trzymam go!
Mam go! Długo nie wytrzymam!
Niech to grzmot! Znowu porażka!
Ale panie generale, wygraliśmy!
W tym cały problem! Nikt nie powinien pokonać nie pokona bota, nawet potwory!
Bo będzie pokona botem.
Tak, Bob!
Jak się tam rozwija nasz projekcik, generale?
Jaki, panie prezydencie?
Ten ściśle tajny. Dlaczego mam bulić czterdzieści dwa miliardy dolców, skoro nie chcesz mi nawet powiedzieć, co to jest?
Bo jest ściśle tajny, ser. Obaj wiemy, że nie jest pan mistrzem w dochowywaniu tajemnic.
Co? Nikomu nie powiedziałem o tym dziwnym znamieniu, które masz na swoim... Dobrze, masz rację, ale mógłbyś mi coś podpowiedzieć. Na przykład, czy ten tajny projekt to najdroższa na świecie gra komputerowa?
O, super!
To nie jest gra komputerowa.
A.
Słuchaj, jeśli nie powiesz mi, co to jest, no to ja wstrzymam oddech, aż zrobię się niebieski. O!
Ja też!
Bob, ty już znasz ten ściśle tajny projekt. To nie pokona bot.
I jesteś już niebieski. I nie oddychasz.
O, racja. O!
Panie i panowie, i zbieranino innych. Nasz nie pokona bot musi działać i właśnie ty masz mi to wykombinować.
Zwrócił się pan do właściwego robala.
Ty i Squib.
Ale generale, ten dzieciak się przechwala, że wie wszystko.
Nie wiem, czy wszystko, ale znacznie więcej niż ty.
Bla, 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 dogadajcie się jakoś, to rozkaz. Rozejść się. Serio?
Co można zrobić, żeby ulepszyć największy i najsilniejszy ludzki czołg, jaki wymyślono?
Ma słabe strony.
A konkretnie?
Piekielny hałas oczywiście. Jego piekielne zgrzytanie słychać na kilometr.
Cóż za ironia, że stwór z tak dużymi oczami jak twoje nie widzi jego największej wady.
Przepraszam?
Jest tak duży, że widać go na wolariański hektar. Nawet niższa forma życia jak ty powinna to zauważyć.
Niższa forma życia?
Uuu, zgasił cię!
Możemy odłożyć na bok docinki i wrócić do problemu?
Nie będę tu stał i dawał się obrażać przez tego, tego młodoobcego nicponia. Od teraz będę pracował wyłącznie z tymi, których geniusz równa się mojemu.
O, ze mną! Weź mnie!
Mówiłem o sobie, Bob.
Niech najlepszy mózg wygra.
Hmm.
Skoro nie chcą mi powiedzieć, co to za tajny projekt, sam będę musiał się tego dowiedzieć.
O, ciemno, Henry boi się ciemności! Henry, gdzie jesteś?
Jest!
Jest!
Jej, poznałem sekret! No i jak tam się rozwija ten nasz projekt?
Programujemy aeroczołg, by przyjmował komendy generała Mongera.
Generała Mongera? Dlaczego? Ja jestem naczelnym dowódcą. Powinien wykonywać moje komendy. Naczelne. Jestem prezydentem. Rób co ci każę.
Przyjąłem. Czekam na rozkazy.
Masz chronić i bronić. No nie wiem. Tę bazę od takich tam... Chyba.
Rozkaz przyjęty.
Fantastyczny, ściśle tajny projekt. Wart tych wydanych czterdziestu dwóch miliardów.
O nie, panie prezydencie, to nie jest ten projekt. Tamten jest dalej.
E, muszę biec.
O, jakie śliczne. A co to robi?
Prostymi słowy, które nawet ty zrozumiesz. Mechanizm maskujący.
A, ty w życiu nie zgadniesz, co ja upichciłem. To jest...
Wyciszacz.
Skąd ty to... Więc nie, to jest bardzo szczególny, bardzo technologiczny, logiczny moduł powodujący ciszę, który jest bardzo, bardzo skomplikowany.
Wyobrażam sobie, że dla ciebie na pewno.
Bomba! Tak jak podejrzewałem, to super fajna ultraserant gra wideo trzy D. Gdzie jest przycisk startu? Ciekawe, czy wymaga monety.
Witaj w Niepokonabocie. Jesteś gotowy do walki?
Bosko!
Obaj użyliśmy protokołów instalacji magnetycznej?
Tak, inaczej to nie ma sensu.
Ciekawe. Co to było?
Super cios, promień zakłócający, megakop, odrzutowe buty.
O, to chcę!
Słuchaj. Cisza.
Patrz, zniknął!
Pocieszające jest to, że mój moduł działa idealnie.
Mój też!
Wykryto naruszenie bezpieczeństwa. Aktywuję tryb obrony bazy.
Super niszcz, super niszcz.
No weź, nie gadaj. Nic nie wygrałem? Ten poziom jest denny.
Wykryto intruza.
Ale ekstra, ta gra robi się coraz lepsza. Żryj laser czołgu!
Działo energetyczne.
Chcecie powiedzieć, że ktoś świsnął nie pokona bota, którego właśnie uczyniliście niewidzialnym i niesłyszalnym?
Mieliśmy nadzieję, że to może pan znowu nas sprawdza.
Jak widać, to nie pan.
Strefa pięćdziesiąt coś tam to świetnie zabezpieczone miejsce. Jak ktoś... Zaraz, moment. Puścić nagranie z kamer obok nie pokona bota z przedu prowadzenia.
Bomba!
A, trąba. Potwory, kosmici, znaleźć nie pokona bota i pokonać go!
Serio? Chodzi o tego nie pokona bota, którego kazał pan zrobić nie do pokonania?
Nie widzi pan, że to będzie problem?
I nie zadrapać prezydenta!
To nie byłem ja.
Hej, potwory i obcy też są w tej grze. Rany, myślałby kto, że za tyle miliardów będą trochę bardziej realistyczni.
O, o, o.
To nie pokona bot!
Sorki, Susan! Jestem prawie pewny, że to było niechcący.
Nie pozwólcie mu uciec!
Jasne. Tylko że go nie słychać, no i nie widać, więc pójdzie nam e, łatwo. Skąd wiesz, że tu jest?
Podcięcie.
Czuję się jako ferma. Wyglądam jako ferma. Wyglądam, prawda?
Zawsze wyglądasz jako ferma.
Niewidzialność, brawo.
Dobra, zawalczę o potrójny bonus.
Kop z obrotem.
Nie, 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 nie!
Intruz zidentyfikowany. Zniszczyć.
Spocznij, to prezydent!
Komenda głosowa niedozwolona.
A pewnie, że dozwolona. Jestem generałem. Kto miałby ci... Kto...
Tylko prezydent jest dozwolony.
No to wszystko się zgadza.
Tracę tu punkty życia. Muszę opuścić ten poziom.
Chociaż przykro mi to przyznać.
Gdybyśmy zaczęli współpracować...
Moglibyśmy znaleźć sposób, jak pokonać metalową paskudę.
Tak, ale skoro go nie widać, ani nie słychać, jak złapać metalowego...
To
Metal!
Jest!
Włączyć Mega Magnes!
Mam go!
Elektromagnes wygrał z botem.
Eleganckie i proste rozwiązanie.
A więc to nie jest gra wideo?
Zniszczyć intruza.
Stać! Nie strzelciu, nie strzelciu!
Pisk przerażonego dzidziusia nierozpoznany.
Uuu, spocznij!
Komenda przyjęta.
Rozumie pan, dlaczego niektóre sprawy trzymamy przed panem w sekrecie?
Tak. Wiesz, nadal jednak uważam, że to byłaby genialna gra wideo.
Ech, niestety wy, potwory i obcy, znów pokonaliście mojego bota. Czekam na nowe pomysły, jak nie pokona bota uczynić niepokonanym.
Generale, przykro mi, ale to, o co pan prosi, jest po prostu niemożliwe. Bo gdy w grę wchodzą potwory i obcy...
Stanowimy niepokonaną kombinację.
P K O.